Siemanko, ja nazywam się Łukasz Białecki i jest mi niezmiernie miło móc gościć Was na kanale Flavour Design. A dzisiaj przyjrzymy się nowemu etui marki Tech-Protect, czyli naszej marki własnej. A etui to nazywa się Kevlar Aura MagSafe i na dziś dostępne jest do Samsunga Galaxy S25 Ultra. Natomiast jeżeli to etui się przyjmie, to oczywiście będziemy kontynuować wdrażanie go do kolejnych modeli smartfonów. A czy jest na to szansa? Zaraz się przekonamy. Zajrzyjmy do środka, zobaczmy, z czym mamy tutaj do czynienia i zobaczmy, czy jest to etui godne polecenia i jak generalnie się to wszystko prezentuje. W opakowaniu poza samym etui znajdziecie jeszcze instrukcję, natomiast niech Was to nie przerazi, to jest tylko etui. Są to kwestie tak naprawdę bardziej formalne, nie ma tu nic, co mogłoby Was szczególnie zaskoczyć, jeżeli chodzi o obsługę tego oto etui. Natomiast ma ono ukrytych kilka fajnych funkcjonalności. No i trzeba przyznać, że jest zupełnie ciekawie wykonane. Z jednej strony bardzo proste. To bez mała jest taki monoblok, tak naprawdę niewiele tutaj się dzieje, nie ma za dużo zdobień, no natomiast to moim zdaniem zupełnie sensownie konotuje przynajmniej z konstrukcją takiego smartfona jak S25, no który też taki troszkę klockowaty jest, nie oszukujmy się. Etui też wydaje się dosyć masywne, tak jak bierze je się do ręki. Natomiast kiedy tak przykładam sobie to etui zaraz koło telefonu, w ten sposób czy w ten sposób, to oczywiście wszystko pokażę Wam zaraz w przebitkach, to ewidentnie to etui nie nabudowuje go mocno. Jasne, telefon odrobinę w takim etui utyje, wagowo nie jest źle tak naprawdę. Myślę, że to nie będzie odczuwalna jakaś szczególnie różnica, zwłaszcza już przy tak dużym, właśnie ciężkim telefonie jak S25, a trzeba przyznać, że tego materiału tutaj jest sporo. Te bandy są grube, bardzo mięsiste. No i tutaj też właśnie wypadałoby w związku z tym zaznaczyć, że jest to etui typu hybrydowego, czyli mamy tutaj łączenie dwóch materiałów. Tutaj wszędzie dookoła mamy termoplastyczny poliuretan, czyli materiał bardzo, bardzo sprężysty. Plecki natomiast to poliwęglan, sztywne tworzywo. Z tym, że poliwęglan powleczony, dlatego to wszystko wygląda, jakby było wykonane w gruncie rzeczy z jednego materiału, ponieważ tak optycznie w zasadzie prawie nie ma różnicy pomiędzy brzegami a pleckami. Na pleckach mamy naniesiony po prostu liquid silicone. Zapewne po prostu metodą natryskową silikon po prostu naniesiony na warstwę poliwęglanu. Tak jak wspomniałem, w zasadzie zero zdobień. Jedyne, co można nazwać pewnego rodzaju po prostu prostym ornamentem, to są te linie u dołu, które tylko i wyłącznie się pojawiają. Na samym środku mamy też okrąg, natomiast ten okrąg nie jest stricte dekoracyjny. On tylko po prostu jasno ma sugerować, że w tym dokładnie miejscu mamy pierścień magnetyczny, czyli to etui po prostu sprawia, że wasz Samsung będzie mógł być kompatybilny z akcesoriami typu MagSafe, z akcesoriami domyślnie w zasadzie zarezerwowanymi dla iPhone'ów, które to tego typu magnes mają wbudowany. Natomiast no, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby z Samsunga, który oczywiście ma ładowanie indukcyjne, móc korzystać chociażby z tego typu akcesoriów, jak takie ładowarki biurkowe bądź podobne samochodowe, działające właśnie na zasadzie magnetyzmu. Tutaj wiązanie jest poprzez magnes, a ładowanie zachodzi indukcyjnie, bezprzewodowo. I jeżeli chodzi o aspekt stricte wizualny, to mamy tutaj tylko bardzo delikatne takie smaczki kolorystyczne, Pojawia się kolor pomarańczowy na przycisku włącznika oraz tutaj pod osłoną aparatów również mamy taką ramkę właśnie z pomarańczowego tworzywa. Wygląda to elegancko, wygląda to bardzo nowocześnie moim zdaniem przede wszystkim. Po prostu zero zbędnych zdobień, tylko takie naprawdę drobne akcenty. Nasze logo umieszczone jest jedynie tutaj bardzo dyskretnie u dołu oraz wytłoczone na jednym z boków. I to jeżeli chodzi o aspekty wizualne, to jest w zasadzie wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o aspekty czysto funkcjonalne, to tu zaczyna robić się ciekawie, ponieważ no tu akurat jest o czym opowiadać. Wspomniałem już w zasadzie o dwóch funkcjonalnościach. Po pierwsze pierścień magnetyczny, który moim zdaniem daje bardzo dużo, jeżeli chodzi o rozszerzenie sobie spektrum akcesoriów, z których możemy korzystać z Samsungiem. Akcesoriów, które przynajmniej moim zdaniem są naprawdę ciekawe i naprawdę funkcjonalne niejednokrotnie. Magnetyczne ładowarki uwielbiam. To jest draństwo bardzo, bardzo wygodne. Uchwyty samochodowe właśnie działające na tej samej zasadzie też. Ale do tego dochodzą jeszcze powerbanki, selfie sticky. Jest naprawdę całkiem fajna grupa ciekawych akcesoriów, które mogą być kompatybilne z Samsungiem, no ale oczywiście natywnie nie są, ponieważ nie ma on wbudowanego magnesu. Dlatego etui z pierścieniem magnetycznym moim zdaniem jest zawsze dobrym wyborem właśnie do Samsungów. Druga istotna sprawa to osłona aparatów. W takim S25 Ultra no mamy tutaj tak naprawdę sporą wyspę aparatów. Jest tu 5 obiektywów w zasadzie nieosłoniętych niczym, wystających po prostu poza obrys, poza bryłę samego urządzenia. No, nie jest to takie niemożliwe, żeby nieszczęśliwie przypadkiem zupełnie je uszkodzić, stłuc, zarysować. Dlatego jeżeli macie właśnie tego typu obawy co do tej konstrukcji, no to tego typu osłona załatwia wam w zasadzie sprawę. Oczywiście jest to bardzo wyraźny, no nie do podważenia wpływ również na ergonomię samego urządzenia. Nie wystarczy już po prostu skrótem klawiszowym szybko włączyć aparat, trzeba jeszcze po prostu te obiektywy odsłonić. Czy jest to bardzo uciążliwe? Myślę, że nie, a jakby zysk no jest tutaj potencjalnie spory. Natomiast warto tu zaznaczyć, że nie ma żadnego łatwego sposobu na to, żeby gdyby co tą osłonę zdemontować. Prawdopodobnie jeśli bardzo by wam na tym zależało, no to zrobilibyście to. Ale czy tak zupełnie nie zostawiając żadnego śladu? Pewnie nie, więc tak naprawdę no jeżeli nie chcecie zupełnie takiej funkcji, nie chcecie takiej osłony, no to prawdopodobnie to etui nie będzie dla was, chociażby właśnie ze względu na to, że nie jest ona łatwo demontowalna. Ale ma jeszcze jedną funkcję tak naprawdę poza tą ochronną. Możemy wykorzystać ją jako podpórkę do pozycji horyzontalnej. Jeżeli chcemy w ten sposób na przykład używać telefonu i niekoniecznie musieć trzymać go w rękach, to uchylona częściowo, ona zatrzymuje się bardzo stabilnie. Nie ma takiej możliwości, żeby pod wpływem samego ciężaru telefonu ta pokrywa otworzyła się do końca i telefon nam upadł. I to akurat moim zdaniem jest kolejny bardzo sensowny argument, jakby legitymizujący w ogóle istnienie czegoś takiego jak ta pokrywa, ponieważ tak naprawdę ma ona zastosowanie.
Już dwa. A gdybyście natomiast chcieli również właśnie wygodnie podeprzeć sobie telefon, tak żeby stał on przed wami, żebyście chociażby mogli na przykład jednocześnie pracując załóżmy przy komputerze, przy biurku prowadzić wideo rozmowę, to od dołu macie jeszcze jedną nóżkę. Ta znowu przeznaczona właśnie, tak jak wspomniałem, do postawienia telefonu w pozycji pionowej. Ta też chodzi dosyć ciężko i będzie zatrzymywała się w wielu pozycjach aż do blisko 90 stopni. I telefon w tej pozycji również będzie stał bardzo stabilnie. Jasne, jeżeli zahaczycie mocniej ręką, on się przewróci. To jest tylko jedna nóżka. Natomiast to nie jest tak, że od byle na przykład potrącenia stołu od razu telefon będzie wam upadał. Też nie ma takiej możliwości. A z drugiej strony, o ile ta osłona odstaje, bo musi, i zaraz ewentualnie jeszcze wytłumaczę, dlaczego musi, tak ta składa się idealnie na płasko, nie będzie w żadnym wypadku o nic wam zawadzać. Czyli niemożliwa jest po prostu sytuacja, żeby tym kickstandem zahaczyć o coś, wyciągając telefon z kieszeni, czy z torby, czy z torebki. Ta osłona delikatnie odstaje, no ale też odstają po prostu przede wszystkim od obudowy same obiektywy, a ona też musi zachować delikatny dystans, dlatego jakby co, ona nie opiera się na samych obiektywach, ona opiera się właśnie na tej pomarańczowej ramce, a sama od wewnątrz wyściełana jest miękkim materiałem, także nie ma możliwości, żeby ona sama w sobie w jakikolwiek sposób uszkodziła, zarysowała wam owe aparaty. Wokół ekranu mamy też delikatnie podniesiony rant, nie jakoś bardzo znacznie, ale myślę, że tak 1,5 mm spokojnie, także jeżeli odkładacie telefon w ten sposób, czy nawet odrzucilibyście go jakoś tak niechlujnie po prostu na blat, ekran nie zetknie się bezpośrednio z jego powierzchnią. Przyciski chodzą bardzo leciutko, nie ma szczególnej różnicy, jeżeli chodzi o wciskanie ich poprzez to etui, jak na nagim telefonie. Szerokie, wygodne wycięcie na złącze USB, mamy oczywiście dostęp do rysika bezproblemowy, też z wycięciem tutaj wypłaszczonym częściowo i na tyle szerokim, że nawet osoby o większych rękach nie będą miały z tym na pewno żadnego problemu. Wszystkie głośniki, mikrofony oczywiście są dostępne i od góry, i od dołu, tu koło złącza też jest dodatkowe wycięcie na sam mikrofon. No i tutaj na górnej krawędzi etui też mamy delikatne podcięcie w miejscu, gdzie jest głośnik. No i na koniec jeszcze wracając na chwilkę do magnesu, warto zaznaczyć, że jest naprawdę solidny. Bardzo mocno trzyma ten magnes, to dosyć istotne, bo S25 Ultra jest dosyć ciężkim telefonem i nie ma takiej możliwości, żeby sobie nawet z tej ładowarki biurkowej, która sama w sobie nie ma zaimplementowanego bardzo mocnego magnesu, w jakikolwiek samoczynny sposób zleciał. Więc nawet zdjęcie z takiej ładowarki po prostu <laughs> wymaga przytrzymania jej jedną ręką i odczepienie telefonu, ewentualnie pociągnięcie w dół delikatne, no to wtedy rzecz jasna oczywiście też ten magnes ustąpi. Jedyne, do czego mógłbym mieć delikatny zarzut i czym mogę się z wami podzielić tutaj, no ale to nie jest cecha tylko tego pokrowca, to jest cecha wszystkich w ten sposób po prostu wykonanych, wykończonych pokrowców. Ta gładka powierzchnia no delikatnie się palcuje. Myślę, że oczywiście zaraz po umyciu rąk, kiedy one są odtłuszczone, pewnie takiego efektu nie ma, natomiast jeżeli mamy odrobinkę chociażby po prostu przybrudzone dłonie, to rzeczywiście potrafią zostawać delikatne odciski. Oczywiście nie każdy z was będzie miał z tym w równym stopniu problem co ja. O tym, do czego zmierzam, wiedzą na pewno ci, którzy tak jak ja noszą brodę. Po prostu w brodę oczywiście wciela się olejki i nie ma innego sposobu, żeby jednocześnie za bardzo nawilżyć i sam zarost, i skórę.
Więc jeżeli ja tylko przejadę ręką po prostu po brodzie, no to już moje opuszki palców są delikatnie tłuste po prostu. I automatycznie, jeżeli nawet odruchowo po prostu tak zrobię, no to w tym momencie od razu zostawiam odciski paluchów. Drugą ręką, którą dopiero co myłem, nie dotykałem brody, oczywiście już takich odcisków nie zostawiam. Pokażę wam to dokładnie na przebitkach. Jedną ręką przejadę po brodzie, żeby mieć delikatnie tłuste właśnie opuszki od olejku arganowego, a drugą ręką odtłuszczoną i zobaczycie właśnie różnicę. Natomiast jakby usunięcie tych śladów tak naprawdę to jest właśnie po prostu przetarcie tak naprawdę po prostu też ręką i one sobie już znikają. To nie są jakieś takie permanentne ślady, które będą wam zostawać i to też postaram się wam pokazać dokładnie w przebitkach. Tak naprawdę wystarczy po prostu zrobić coś takiego i już jest po sprawie. Co nie zmienia faktu, że taki efekt rzeczywiście można na tego typu etui po prostu zaobserwować. No a na koniec, co mi pozostaje? No pozostaje mi tak naprawdę zupełnie z czystym sumieniem polecić wam to etui. Jeżeli przypadło wam do gustu, no bo to jest też jakby warunek tutaj konieczny, to śmiało możecie naprawdę je rozważać. Wykonane jest bardzo solidnie, z dobrych materiałów, świetnie spasowane, ma kilka bardzo sensownych funkcjonalności. No i mogę powiedzieć, że po prostu wszystkie cechy dobrego, solidnego etui. Więc jeżeli wpadło wam w oko, to zapraszam was serdecznie na naszą stronę bądź do naszego sklepu na Allegro, do których link zostawiam wam w opisie tego filmu. A teraz dziękuję wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!